Dzisiaj pokażemy wam sekret, ale najpierw chciałam wam pokazać
Loguję się do gry.
No i po co to mówić, pytam. Dzisiaj pokażę, jak mówiła, dzisiaj pokażemy sekret. I chciałbym, żebyście poznali po raz drugi mojego brata.
O! Halo.
Widzieliście odcinek z tajemnicami Find Alphabet Lore. No dzisiaj wam pokażemy, ale najpierw musimy poszukać sobie domu.
No.
Potem wam opowiedzieć o wszystkim. Dobra.
Weź jakieś auto.
Dobra.
Siedzę. Jestem łysy.
Łysy jesteś?
No.
No dobra.
Usunęłem sobie, bo nie było widać czapki.
Dobra. Wysiadaj.
Ja będę miał tutaj dom.
Okej.
I będę miał swój dom, a i jeszcze swój samochód będę miał.
Okej. A ja jak pójdę do domu, to mogę wam opowiedzieć wiele o tym sekrecie. Okej, zamykamy bramę.
A ja otwieram garaż
Okej.
i myślę, jaki samochód będę miał.
No dobra, teraz Mikołaj bądź cicho, bo teraz widzom opowiem o tym sekrecie.
No.
Cii, dobra.
Ale nie mogę nie mogę sam samochodu.
Dobra, teraz ja gadam. Sekret jest bardzo wielki, bo prawie wszyscy go znają. Ale ci, kto nie zna, ten daje łapkę w górę, a kto zna, ten daje subika na moim kanale Faywinex. Jak wiecie, już tutaj mój obserwujący Mikołaj akurat tutaj mieszka przede mną, bo gra ze mną. Akurat ten lubi wszystkie moje filmiki. A teraz opowiem wam o tym sekrecie. Ten sekret tak jest blisko ten. Jak się gór blisko jest. A teraz możemy tam pojechać i zobaczyć, jak on wygląda.
No żadnego samochodu nie mogę wziąć. Patrz, wklikam. A, robi.
Okej.
Właśnie jestem obok ciebie i parkuję do garażu.
Mojego?
Nie, mojego, bo ja miałem otwarty garaż.
Okej.
A teraz mogę wam pokazać ten sekret. Ale umowa jest taka. Jeżeli będzie powyżej 10 lajków, możemy robić odcinki o produkcjakach. O, chyba jakiś bachor idzie do nas. My mamy młodsze rodzeństwo. Jeżeli kto wie, daje też subika. A ja teraz pojadę na chwilę. Chyba że Mikołaj też ze mną jedzie.
Nie, nie jadę. Posprzątam sobie dom.
Okej.
A mam zamknięty garaż?
Nie wiem.
Zobaczę. Zamknięty.
Okej, teraz mogę wam pokazać coś. Ja mam dla was dwa sekrety. Okej, kto będzie znał ten, daje łapkę w górę. Okej, zaparkowaliśmy koło szpitala. Czemu? Tego się przekonacie. Dobra. Idziemy. Hop.
Na, na, na. Na, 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 na.
Widzicie tam tą wybitą szybę? Wchodzimy w niej i widzimy jakieś gówno. Tutaj macie starą część szpitala, bo ja nie potrzebują. A tutaj
Na, na, na.
widzicie, mamy nową część szpitala. Okej, i to jest mój sekret. A teraz pojedę do domu, wezmę Mikołaja i teraz wam razem coś pokażemy, bo to nasz wspólny sekret.
To jak się zapala ognicho? Weź mi zapal. Ano.
Teraz jadę sobie do domu.
Dobra, wypadnę przez balkon.
Jadę po mojego brata. I teraz wam pokażemy tą tajemnicę.
Na, na, na. Na, na. Patrzę sobie, kiedy przyjedzie mój brat. Patrzę sobie, kiedy przyjedzie mój brat. Patrzę sobie, kiedy przyjedzie mój brat. Właśnie patrzę sobie w boki.
Okej, tutaj mi przyszła informacja, ale jeszcze nagrywam. Więc spokojnie. Odcinek się nie skończy, dopóki... Wiecie co?
Gdy nie zobaczymy tego sekretu. A my z Mikołajem chcieliśmy wam pokazać sekret. Teraz usiądźcie wszyscy wygodnie i pokażę wam ten sekret. A ty, Mikołaj, chyba też go nie znasz.
Nie.
To jedziemy. No, czemu wysiadłeś? No ty biegniesz na policję. Okej, zaparkujemy gdzieś sobie tutaj.
Gdzie ty pójdziesz?
No, do środka policji. Okej, Mikołaja nie ma, mógł nie wysiadać.
Gdzie ty?
O, i widzicie, tutaj mamy komputery. Teraz patrzcie, co mogę zrobić. Widzicie? Kamery policyjne. Możemy wszystko robić. I to jest nasz sekret. Znaczy mój. Małego pierwszy zobaczyłam. Okej, teraz.
Ej, sprawdzam bank jak coś.
No. Okej, a teraz wam mogę powiedzieć. Opowiadałam już o sobie. Teraz.